Witam was, kochani, bardzo serdecznie z tej strony Zambrro i
ArAregor, siemaneczko.
kontynuujemy Dead Island. W końcu i to po jakiej przerwie.
No.
Właściwie nawet nie wiemy, co teraz robimy.
Door is the entrance to the sewers.
Wchodzimy do kanałów. Bo zaczyna się fajnie. Co nie, Archie?
Nie.
Dobra, idziemy. Chyba.
Chyba. <laughs>
Oj, oj. Rozdział 6.
Czas na zombie.
Przegrani. Tak w ogóle weszliśmy do gry i patrzymy, nie ma żadnych zadań pobocznych. Takie o, co my robiliśmy przez ten cały czas? Kurde, się nie upieprzaliśmy nawet do nagrania, chyba.
Droga jest zalana, musimy pozbyć się wody. Bla, bla, bla.
No, ruszysz się? Dziękuję. Ale czuję lagi, ale to dziwne bardzo.
O, ja nie.
A ja, o Jezu, a ja tak.
On przyjemnie.
No ty, ja u ciebie się to nie dziwię, wiesz.
Co? Czemu?
On teraz nasa, niedobry.
<laughs> Nie, już nie. Już nie, kiedyś tak, już nie.
Kurde! Nic nie widzę.
Co? Co?
Czyli coś się zepsuło.
Umieraj, dobra, zabij go.
Coś ty zrobił.
Zbugowałem go.
No właśnie widzę, nie? Ja go chcę skopać, a ty kurde nie wiem, coś się gwałcisz.
Otwierasz?
A, trzeba trzymać. Dobrze.
Wody nie ma. Wodę włączyliśmy.
To dobrze. Czy ty spierdoliłeś się?
Kuźwa, nie wiedziałem, że tu za takie coś się obrażenia dostaje.
Archie, pomyśl trochę głową.
Co?
Woda zakaża, co nie? Tak. Woda zakaża.
Ej, tu jest zombie.
Typowe.
A chuj z nim.
Co? Nagrywam.
Idziemy na górę.
Czekaj. O. He.
Mam apteczkę. Chcesz?
Zepsułem?
Nie wiem.
Tak, zepsułem. Archie, to ty kontynuuj, a ja spróbuję się uratować.
Mam dla ciebie klucz. Chcesz?
Jaki klucz?
Francuski.
Ha.
Chcesz czy nie?
Dwuręczny?
Tak, dwuręczny.
To zostaw.
No to zostaw.
Zobaczę.
Ja ci muszę go dać, bo podniosłem.
No dobra. Jak tak, to dobrze. Znaczy wiesz co, w sumie nie wiem, bo i tak na razie na broń nie narzekam.
Ej, tutaj jest ten, taki pedałek.
Czemu strzelałeś do niego?
A co miałem zrobić?
A, samobójca.
Mhm.
To jest coś mądrego?
O. Nie, ale coś pipkam.
Coś ty zrobił?
No, suszyłem.
Co to jest? Coś ty zrobił?
Obudziłem kogoś.
To nie jest samobójca. To jest coś bardziej głupiego. To pielec może.
Co to grube jest?
Taki gruby, lol.
Wiesz co, czekaj, daj, chodź, chodź, dam ci klucz.
A, handel. Nie, nic nie mam dla ciebie.
Nie! To mi oddajesz. Finalizuj.
Czemu zawsze się witamy w taki sposób? Po zakończeniu transakcji. Ile to zadaje? Naprawdę?
Ej, chodź.
Naprawdę?
Można tu naprawić, jeśli chcesz. Dobra.
Ej, tu masz pistolet elektryczny. Wziąłeś?
Gdzie? Where, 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 where?
Here.
Oh.
Pewnie jakiś nóż, nie? Ale dobra. Dobra, teraz trzeba zabić tego typa.
Dobra, z bronią mu na ryj i tyle. Czekaj, drabiny użyję.
Ja bym do niego nie podchodził, wiesz?
Jebać biedę. Mam tu skrzynię, otwieram. Uszkodzony taktycznie już podłożona sobie wezmę.
Sprinterzy. What the fuck? Czemu oni przebiegają przez teksturę?
Dobra.
What the fuck? No to było ładne. Ładnie to wygląda.
Gdzie jest ten duży?
No raczej go nie przegapisz. Raczej. O fuck, tu jest.
Pierdolę.
Nie, naprawdę mam ścinki. To będzie brzydko wyglądało na nagraniu.
Na niego się mogę rzucić, czy nie?
A rób co chcesz, powiesz mi, co się stało. Ja zaraz padnę przez te lagi. On żyga.
Fuck! What? O kurwa. W żyłę.
On żyga.
Czy ja mogę się uleczyć, chcesz?
Nie wiem, już z siebie ulecz, to masz o wiele mniej życia.
Ciebie uleczę. A chuj.
To co, ja może bombę tam wrzucę?
Dawaj, dawaj, rób, że pan coś.
To jest topielec jednak.
A to dobre?
Nie wiem.
On to przeżył. Cześć to?
Fuck! Nie chcę tego gówna. Nie wiesz. Co ty miałeś?
Ja bombę z dezodorantów.
Nie, on ten koleś.
Czemu wypadł kutasek? Lol.
Co? Łeb.
Nieważne.
Deski. <laughs> Czekaj.
Nie, mnie nie trzeba leczyć, bo ja mam regenerację dobrą. Tam. Dupa. Ty jak się wyjebiesz, to już lipa.
Tam być exp.
Tam? Czy tam? Tam.
Znaczy tam iść, a tam być nadprogramowy exp.
To lecimy.
Okej.
Nie chcę. Możesz go dobić, albo nie. Ja go dobiję.
Apteczkę mam. A nie, to picie tylko.
No, apteczkę mam. Ej, to jest duży nadprogramowy exp. W takim razie. To jeszcze, że będziemy musieli się tu wrócić, coś sfiksować.
Dobra, to going to the quest. Kurwa, my tu wróciliśmy chyba.
Nie. Chociaż... Nie, nie, nie. Zrespiłby się samobójca? Tak szybko?
Nie, zabij go.
Łatwo powiedzieć.
Nie szkoda ci broni?
Jak to szkoda, przecież mogę je podnieść. Wiemy, jesteśmy.
Nie wiem.
Gaz rura.
Tu są drzwi do otwarcia.
No to otwórz.
Ojoj, duży, duży nadprogramowy.
Chcesz sierp?
Nope. Mam wystarczająco dużą ilość broni, wystarczy mi.
Trzeba kłótnął.
O nie, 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 tu kolejny topielec, wiesz co? Wracajmy do questa.
A co, cykasz się?
Nie, po prostu... I tak tu pewnie będą jeszcze misje, więc chodź.
No, a ja sądzę, że nie.
Chodź. Zaufaj mi. Nigdy jeszcze na tym źle nie wyszłeś.
Czy ja wiem?
<laughs>
Can't hurt to take a look.
Chodźmy.
A tu jeszcze nie byliśmy. Czekaj, daj mi chwilę. Tu jest zamknięta. Dobra.
Ej nie, dobra, te lagi będą wredne w tym odcinku. Ale nie miałem czasów.
Następnym się poprawi.
No, następnym się naprawię. I co tu ich tak dużo jest? I wszyscy z wody. Nie wchodź do niej najlepiej.
Okej.
Ja se powalczę. Za małym łęku.
A ja zdobędę drzwi.
Czemu oni się nie topią w tej wodzie?
Mam cegłę!
Rzucaj.
Trafiłem. Znowu mam cegłę, chodź.
Rzucaj. Jak Kevin sam w domu. Top się.
Mam skrzynkę z nożem. Chcesz, bo tylko chujnia taka. Czy ja pierdolę.
O, zaraz mi się spsuje broń.
O, nie zgadniesz co mam. Łap.
Czekaj. Ła! Ty jesteś zjebany, kurwa!
<laughs> Mam kolejną, chcesz?
No ale ty jest... Człowieku!
Padłeś? Chodź.
Nie gram z tobą.
<laughs> Jak ty padłeś?
No strzeliłeś w to, debilu.
Ale przeżyłeś.
Tak. Tracąc 3000, dziękuję.
Oj tam, oddam ci.
Jesteś dobrym graczem.
Oddam ci spokojnie. <laughs> No i tak masz dużo, co narzekasz.
No dużo, ale... Ci zajebie, kurwa.
Widzisz? A.
O chuj.
O chuj, czekaj, ja rzucić to tam, a ty to strzel.
Tak. A czemu wlazłeś do wody?
Szczolaj, nie.
Nie widziałem go. To taki gruby, a tak się kamufluje w tej wodzie, że szok.
1500 jesteśmy winni.
Jeszcze nie. Jesteśmy jeszcze winny jeszcze pół tysiąca, więc jeszcze nie jesteśmy kwita.
<laughs> Nie pierdzielę, ale ja hajsu nie mam prawie nic.
Pecha masz.
Ej, no serio, mam tylko 16 tysięcy.
16 tysięcy?
Aha.
A, to tylko 25.
O. Ej, tu jest taki duży pan.
Zbił? Zbił?
No.
O, zbiły ty. Ja się nie boję.
A nie, jeszcze taki dwóch miłych państw.
Dlaczego bym się broń spsuła prawie.
O Jezu, dobra. Trzeba najpierw... <clears throat>
No kuźwa, no jak mnie ty uderzyłeś, no. Kopnij go, kopnij go. Ja go kopnę.
Dobra.
Już mówiłem, kopnij go. Co było?
Nie wiem.
Coś podniosłeś.
No coś pewnie nic. Dobra, ja mam level.
Kill, kill! Samobójca.
Ja mam level. Ale co?
Tu siekiera też dla ciebie.
O, uważaj!
No wiem właśnie, mówię o nim.
Co? What the fuck?
No zabij go.
Ej, co jest?
Podejdź, odsuń się. Dobra.
Ej, trafić go nie mogłem.
No, zes.
No ale przecież trafiałem. Jak się łączyło lata?
Chodź.
A.
Którym?
Ty.
O! Idziemy.
Ja się pokręcę. On żyje. Olomany.
Uuu, co my tu mamy? Napój energetyczny.
No dobra. <clears throat> No, tu byłeś.
Dobra.
Tu też byłeś. Tu też byłeś. O, tu jesteś.
Mój. Widzisz, tak to się robi.
KS.
Tu masz szczoteczkę, jeśli chcesz jej rurkę.
Nie chcę, nie. Podziękuję.
Ma tu być coś, co ja lubię. Napraw. No. Ile mi zostało hajsu? O, nadal 16, dobra, jest git.
Ja sobie naprawię w sumie, bo zostały mi ostatnie bronie.
Tum, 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 tum.
<sighs> Nie podniosłeś apteczki mózgu.
Kolejny main. Oj, tam narzekasz.
Tak. To tu. Dobra. Właściwie, jaki był cel naszego wchodzenia tutaj?
Bez co, nie wiem. Ty jesteś od misji, zapomniałeś?
Mamy przejść się po prostu.
Aha, serio?
Tak. Znaczy pewnie musimy znaleźć wyjście na drugą stronę. Drugą stroną, lol. Ej, byłeś tam? Tam, tam, tam? Tam, nie? Tam?
Tak.
Tam nic nie ma.
Nie. Znaczy nie wiem, nie byłem do końca. Fuck.
Zabijasz go, czy ja mam go zabić? Okej.
To jest apteka.
To podnieś.
To ty podnieś.
Ja mam podnieść?
Nie.
Lol.
Dobra.
What the fuck?
O.
Tam nic nie ma?
Nie.
Let's open this up.
Bynajmniej tam nie idziemy.
Idziemy. Musimy iść.
Fuck.
What the fuck is... O ja pierdzielę.
Majec.
Okej.
Open the door. Tam być taki duży. I am good idea. You wziąć pistolet do łapa.
Ja.
I'm rzucić debeczka, ty ją teraz strzelać. Good.
Krzywo rzucić.
Nie, ja dobrze rzucić, ty krzywo strzelić. Szarża. No patrzcie, z butem zabiłem go. Aż mam level.
Mógłby tak teraz wybuchnąć, nie? I takimi smarkami cię zabić.
Wyzwanie ukończone. Kurwa, weź go zabij.
You're welcome.
Czekaj, ja mieć level. Ja muszę ci teraz iść w te otwieranie zamków. Ja pójść.
A ja nie wiem, w co mam iść teraz. Wrażenia związane.
No, kuźwa, nie rozpędzaj się tak. Co on? Jaki chory grubas.
Mhm.
Ja pierdzielę, chore to wszystko.
Zastanawiam się, co wziąć. Nie wiem właściwie.
Idziesz?
Czekaj.
Ale open the door.
Co robi knockout?
No koptuję.
Okej.
A, widzisz. No widzisz.
Zmodyfikowana broń obuchowa. Nie wiem, czy mam taką, ale będę miał na pewno. Okej.
Idziesz?
Tak. Podążam. O mój Boże, jakie lagi.
No chyba ty.
No chyba ja.
Open the door.
Ja? Inni gracze czekają na ciebie. A w dupie.
Chodź. Głową w mur. Robię za tarana, bo jesteś czarny.
O, siódmy rozdział. Tylko dla zaproszonych. Ratusz, część pierwsza. Wczytywanie. Uuu. Ty no, progresik jest.
Idziemy. Policjant to jest. O nie, psy. Dobra, no to chodź, ja się cofam. I co, ja wolę zombiaki od psów.
Nie widzę.
Maybe there's more survivors out there, eh? Everything all right? You look like you've been through the bloody ringer.
Jest okej, nie czepiaj się.
Came through the sewers? Well, that means those things can get through that way as well.
Jeśli jeszcze jakiś przeżył. He, he, he.
<laughs>
Ja pójdę na górę. A nie, bo ja dobrze idę.
Do you hear him out there?
The mayor better know what he's doing.
They get in here,
He screws this up and I won't be donating a dime to him next time.
it's over.
Nowa baza wypadowa. Szkoda, że tu są psy. Tak to byłoby całkiem switaśnie.
Keep your distance. Faster than they Everything secure?
Dobra. Podnosimy teraz zadanie poboczne, zgaduję, tak?
Lock up tight.
No podnoś, podnoś.
Goddamn bandits.
Czy ja tu wlazłem? A na dole coś było?
No one run the fuck.
W sumie tak nie rozejrzałem się.
Nie wiem.
Ja też nie wiem. Co to?
We can't sit here forever. Everything's going
Ja chodź, bo to jest burmistrz. Musimy z nim pogadać.
Jakie wielka miejscowa.
Mayor here, how the hell did you get inside?
Can't hurt to take a look.
You're here to find food and medicine. Well, I'm sorry, but that's impossible. Our supplies are limited and we need everything we have. That's all I have.
Ale my nie musimy nic jeść, jesteśmy nie wiem czym.
<laughs> Zombie.
Nie jesteśmy ludźmi na pewno.
O kurczę.
That asshole just said the exact same thing those motherfuckers at the police station did.
Things go to shit, and it's every fuckwit for himself.
300 families. The flushest motherfuckers in the city. It's just like New Orleans. As long as they got theirs, who gives a shit if the ghetto burns?
And they're just playing for their own team. And I think it's about time we did the same.
What are you saying?
I'm saying that we have to find that guy on the radio.
And the lifeguard? We promised to help.
Oh, fuck the lifeguard, man. If not for him, we wouldn't be stuck here like this.
Make the call!
Dalej dzwoń? A.
Jin, are you there?
Yes, I'm here. Were you able to get anything?
We're calling it off. Come get us at the sewer exit.
Wait, wait, what are you planning to do?
Look, if we're gonna survive, we need to get the hell out of here. No one here is gonna help us.
We're supposed to be the ones helping. We're the only ones who can. I couldn't help my father, but I can help the others.
Jin, listen. The best way to help everyone is to find that guy from the radio. He's the only one who understands what's going on. We're only wasting our time here.
I promised I would get those people food and medicine, and I will, with or without your help. We're staying with the plan, or I'm taking the car and you're on your own.
You won't make it without us, doll. You know it's true. And if you leave us here without transportation, we're not going to make it either.
No one's going to make it if we don't help them. The girl is right.
What do you want to do, Jin? It's up to you.
I want to supply everyone. The resort, the church, the police station.
The motherfuckers at the police station? Are you kidding me?
<laughs>
We'll supply everyone but the police station. Those assholes can fend for themselves.
Jebać psy.
Then we'll find the voice from the radio. Agreed?
I'll be at the sewer exit. Over and out.
Jebać policję. Nikt nie chce im pomagać, widzisz?
Głową w mur.
Dobra, by the way.
So much blood.
Zbieramy misję. <laughs> Jebać, i tak im pomożemy.
Tak. No.
Let's hope there's something useful.
Dlaczego tu by się jakieś gówna misja czerwona, chodź. A nie.
No to gówna nie, bo... Chociaż ja nie wiem. Czekaj, bo mi się tu coś...
Dobra, dobra, jebać. Wszystkie gówna bierzemy.
Wszystkie główne. A ja... Ja lód zbieram.
Idziemy do supermarketu.
Ale nie robimy, tylko przejmujemy na razie. W sumie i tak musimy za chwilę kończyć chyba.
No 24, no to jeszcze żyję. Będzie słabo.
No.
Wyszliśmy z jednego, zrobiliśmy wszystkie misje, a tu nowe.
Się cieszyć.
Ta. A, mapa niedostępna, dziękujemy.
A co? Jak to mapa niedostępna?
No kliknij sobie mapę.
Ech, plany niedostępne.
No plan, nie wiem, ja mam zepsuty monitor, ja nic nie widzę.
No mapę, no tak, ale...
Gdzie mam iść? A to tylko jedna misja jest.
You...
Co ju? Przekup strażnika. O mój Boże, tak typowo.
No
I'm not supposed to let anybody by, but I could turn a blind eye if you could do something for me.
Co mam zrobić? Znajdź alkohol.
All right.
<laughs> Zambrro mu.
I'm stuck here for the time being, guarding this goddamn gate. I can't even leave to have a bloody piss.
Nie możesz się wytrzeć, a chcesz alkohol.
So if you could go upstairs to the mayor's office and look for a bottle of booze, I'd appreciate it.
Ty jesteś mądry? A, ty jeszcze chcesz od burmistrza?
Anything will do.
No pewnie.
If I'm going to bloody sit here waiting for doomsday, the least that pompous jerk can do is make sure I'm properly lubricated.
Może szkocką?
You want to do it?
Masz zwykły alkohol, nie narzekaj, śmieciu jeden.
<laughs>
Kurde, zrobiłem z tego mołotowa, ale nie. Lepiej się najebać. Ktoś tędy chodził.
Skąd ty to wiesz? Widzę ślady.
No. No.
<laughs> Ewidentnie to są ślady.
Ej, ale czemu my przyszliśmy i wracamy? What the fuck? Nieźle.
Kończymy.
Tutaj?
No jest.
Bo i tak będziemy wracać do kanału, więc...
Tak tutaj. <laughs>
Tak, przyszliśmy, szliśmy cały odcinek i następny odcinek będziemy wracać cały odcinek.
No tak, no.
To już robię spoiler na następny odcinek, no. A, nieźle. No dobra, no.
Bywa życie.
Takie życie. No dobra, no to co, żegnamy się.
No tak.
No tak, jeśli... Tak, jak się żegnało? Czekaj, już nie pamiętam. Jak to leciało.
Jak to <laughs> leciało? Tak, butem w ryj. Chodź.
Ej, no dobra, śmiechy śmiechami, ale trzeba kończyć.
Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zachęcam do komentowania, lajkowania. Zapraszam na kanał Zambrra.
A ja Narczego?
No i to chyba wszystko.
Tak, mam nadzieję, że film się podobał.
Siemaneczko.
Siemka.